Przenoszę się na stałe. Nie jeden tak mówi.
Nowojorczycy wyprowadzili się na wieś.
Jesteś lekka jak piórko.
Szukali ciszy i spokoju, ale w ich życie wtargnął chaos. Szybko pożałowali, że wyjechali z miasta. Czy czeka ich kolejna przeprowadzka?
Nie spędzę w tym domu ani jednej nocy więcej.
Chevy Chase w filmie Rozkoszny domek. Jutro o czternastej czterdzieści w T V N.
Na film zaprasza producent jedzenia dla psów Pedigree, sponsor akcji Z psem za pan brat. Szczegóły na w w w kropka z psem za pan brat kropka p l.
Kto zaliczy wybuchowy sprawdzian z rozrywki? Ciało pedagogiczne. Wielbiciele wagarów! Jo! Uczniowie!
Katarzyna Cichopek i Kuba Wesołowski kontra Konio i nauczyciele. Z kim trzyma Kaja Paschalska?
Rację, masz rację! Wróciłeś, tato!
Spotkania po latach i mnóstwo zabawy. Ciao Darwin. Jutro o dwudziestej w T V N. Super filmy w T V N. W środę o dwudziestej czterdzieści pięć E D T V. Za sławę i uwielbienie widzów trzeba zapłacić wysoką cenę.
Widzicie? To jest telewizja.
W piątek o dwudziestej pięćdziesiąt raport Pelikana. Julia Roberts jako studentka prawa, która zagraża najpotężniejszym ludziom w państwie. W sobotę o dwudziestej pierwszej pięć Życie. Eddie Murphy za kratami.
Dożywocie.
Czy w więzieniu będzie mu do śmiechu? Super filmy w T V N. E D T V, raport Pelikana i Życie.
Nowoczesne technologie są tu na nic. Rybi klej ze ścięgnami łączy cisowe listwy i kawałki rogów. A po roku mamy taki łuk.
I można strzelać.
Ale nie tak. To jest akurat łuk refleksyjny. Trzeba go wygiąć w drugą stronę. A taki Tatar trafiał w pełnym galopie i wypuszczał strzałę dokładnie w momencie, gdy żadne z kopyt nie dotykało ziemi.
Tak.
Dębowe mocne. Fach w ręku.
Uwielbiam rano przed pracą wypić kubek zielonej herbaty. Dzień zaczyna się wtedy łagodniej i radośniej. Gdy w mojej aptece pojawiła się absolutna nowość, wkładki i podpaski Medica z wyciągiem z zielonej herbaty, wiedziałam od razu, że tego właśnie potrzebują kobiety. Ekstrakt z zielonej herbaty działa przeciwzapalnie, antybakteryjnie i pochłania intymny zapach. Medica pokryta jest naturalną włókniną, dzięki czemu skóra swobodnie oddycha. Medica. Dostępne tylko w aptece.
Kochana, nie wyobrażasz sobie, w jakim ja stresie żyję. Ja cię doskonale, kochana, rozumiem. Ciągle tylko ta praca i praca. T, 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 na, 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 t, t, ojej. A jak tam wasze? No wiesz, z Erykiem? Przery, pip, pip. Przery, pip, pip. Przerywane. I jak tu myśleć o dzieciach?
Tego lata twój telefon będzie wyjątkowo zapracowany, bo w promocji Idei Lato bez opłat nic nie zapłacisz za godziny rozmów, tysiące es em esów i em em esów. Odwiedź salon Idei lub Telepunkt.
Czy zauważyłaś, że w te dni bardziej doceniasz komfort i wygodę? Lubisz rzeczy miękkie w dotyku. Dlatego stworzyliśmy nową Always Ultra Sensitive. Z powłoczką miękką jak bawełna, która zapewni Ci wyjątkową wygodę. Choć wspaniale chroni, jest miękka. Mmm, przyjemnie mięciutka. Always mówi językiem Twojego ciała.
Odkryj tajemnicę lata. Odkryj nowy cytrynowo-miętowy Tic Tac Lemon Mint. Tic Tac Lemon Mint. Tylko teraz, tylko w lecie.
Nałęczowianka z naturalnym koktajlem minerałów dzień po dniu uwalnia niepohamowaną radość życia. Nałęczowianka. Apetyt na życie.
Nowy Ambipur Car. Odświeżacz powietrza do samochodu. Oryginalny zapach perfum. Teraz w nowym kształcie.
Zapach inspiruje. Nowa Always Sensitive. Z powłoczką. Miękką jak bawełna. Dostępna w wariancie ultra i w tradycyjnej grubości.
Co łączy wanilię i Actimel? Bardzo dużo, ponieważ Actimel ma teraz nowy waniliowy smak. Spróbuj! Jedna butelka gratis. Rekomendowany przez Instytut Żywności i Żywienia.
Śmietanowo-pomidorowy sos do potraw Knorr. Dla zmysłów.
Wsiądziesz z wrażenia i od razu zapniesz pasy, bo wystarczy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, żeby wyjechać z salonu nową Almerą, również w wersji sedan, albo czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, żeby odjechać nową Mikrą. Szczegóły w salonach.
W ramach abonamentu sześćdziesiąt minut za darmo o dowolnej porze na połączenia lokalne i międzymiastowe oraz naliczanie sekundowe. Zadzwoń dziewięć trzy dziewięć trzy lub przyjdź do Telepunktu i zamów.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Teraz w Plusie miks na wakacje. Nokia trzydzieści jeden zero zero na kartę już za złotówkę. I pełna kontrola kosztów. Wakacyjny miks tylko w Plus G S M.
Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. By zatrzeć ślady morderstwa, ktoś podpala dyskotekę.
Kula poharatała mózg.
Co było motywem zbrodni?
Kochałam go.
Miłość czy gangsterskie porachunki?
Nie lubiłeś go. Zadzierał nosa. Okłamałaś nas.
Czy po latach uda się znaleźć odpowiedź?
Wyrzekam się ciebie. To były ostatnie słowa, jakie powiedziałem do syna.
Dowody zbrodni. Jutro o dwudziestej pierwszej dwadzieścia w T V N. Troje studentów wpadło na szalony pomysł.
Musimy tylko puścić plotkę. Zróbmy to.
To miał być eksperyment naukowy.
To tylko słowa. Nikogo nie zranią.
Sprawy wymknęły się spod kontroli. Słowa doprowadziły do tragedii.
Jesteś świr.
Plotka w poniedziałek o dwudziestej dziesięć w T V N. We wtorek na Wspólnej.
Co ty tu robisz, bydlaku?
O co panu chodzi?
Nie wiesz? Wynocha stąd.
Weź te łapy!
Myślałem, że go zabiję normalnie. Co za bydlak, siedział tam sobie spokojnie. Musiałem mu dać w zęby, rozumiesz? Musiałem, nie mogłem się opanować, no.
No co się stało?
Na Wspólnej. We wtorek o dwudziestej dziesięć w T V N. Wkręciliśmy Jerzego Dudka?
Czyli co, zaczynamy. Rzucam się po piłkę i łapię nogami, odrzucam. To jeżeli... Dziękuję już.
Magdę Zawadzką?
Ja może bym zamówił.
I Michała Milowicza.
Oni mają broń, mamy gołe ręce, no. Ja mogę walczyć, tylko kurczę, jak mają broń, to będzie gorzej, no.
Mamy cię we wtorek o dwudziestej czterdzieści pięć w T V N. Zmarł najstarszy człowiek na ziemi.
Balkonik stał tutaj?
Monk nie ma wątpliwości.
Zamordowano go. Obyście się nie mylili.
Poza tym jest coś, co niepokoi detektywa.
Co to? Nowa końcówka do prysznica.
Przeczucie, że to będzie najtrudniejsze śledztwo w jego karierze.
Jesteś nie do zniesienia. Ja tu mieszkam.
Detektyw Monk. We wtorek o dwudziestej drugiej pięć w T V N.
I don't know where life's going. Don't know what we'll find.
Nazywam się Krzysztof Kiliański. Oglądajcie Sopot Festiwal dwa tysiące pięć w T V N.
Ile pragnień mają dzieci? Trudno je zliczyć, ale trzy z nich możesz spełnić w jednej chwili. Kinder Joy. Pyszne kremy, mleczny i kakaowo-orzechowy z dwiema chrupiącymi kuleczkami. Emocje związane z odkrywaniem wciąż nowych niespodzianek. Wielka radość ze wspólnej zabawy. Kinder Joy. Odkryj radość, która jest w środku. Asterix z przyjaciółmi oraz Niezdarni Rzymianie teraz w Kinder Joy.
W dzisiejszym programie zajmiemy się zagadnieniem grosza. Otóż istnieje grosz za es em es a w popie.
A do tego najtańszy starter na rynku. dziesięć złotych brutto.
<clears throat> Do widzenia Państwu.
Dzień dobry, kochanie. Kochanie! Wszystko w porządku? Nie bardzo. Znowu czuję się, jakbym połknęła balon.
Wiem coś o tym. Też to miałam. To chyba były wzdęcia. Na szczęście odkryłam nową Activię.
Activia zawiera Actiregularis, aktywne kultury bakterii, które pomagają regulować pracę jelit.
Wszystko wróci do normy.
Do normy?
Badania wykazały, że pięćdziesiąt procent osób z nieregularną pracą jelit zauważyło poprawę po pięciu dniach codziennego jedzenia Activii i aż osiemdziesiąt procent z nich po czternastu dniach. Danone Activia reguluje i smakuje.
Znam cię. Badania dowodzą, że Polacy najczęściej sięgają po familijne, najpopularniejsze wafelki rodzinne w Polsce.
Jutrzenka.
Były nas miliony. Mogliśmy robić co chcieliśmy. Od dna muszli toalety aż po jej obrzeża. Rozprzestrzenialiśmy choroby, trochę smrodku. A teraz mówią, że to koniec.
Ja nie chcę się stąd wynosić!
Domestos. Miliony bakterii zginą.
Gdy w mojej aptece pojawiła się absolutna nowość, wkładki i podpaski Medica z wyciągiem z zielonej herbaty, wiedziałam od razu, że tego właśnie potrzebują kobiety. Ekstrakt z zielonej herbaty działa przeciwzapalnie, antybakteryjnie i pochłania intymny zapach. Medica pokryta jest naturalną włókniną, dzięki czemu skóra swobodnie oddycha. Medica, tylko w aptece.
Po latach przerwy powraca piłkarski magazyn ligowy. Idea Ekstraklasa. Jutro o dwudziestej trzeciej dwadzieścia w T V N.
Dziś zobaczycie coś niebywałego. Bez scenariusza, bez aktorów, bez montażu. Przez cały dzień i całą noc. Sama prawda. Jestem Ed. Pokażę, jak się kochasz?
Jeśli pójdziesz na całość, odważysz się pokazać milionom całe swoje życie,
Widzicie? To jest telewizja.
to uważaj, bo możesz zostać gwiazdą. E T T V. W środę o dwudziestej czterdzieści pięć w T V N. Zapraszamy do Superkina.
Nasz kraj poniósł wielką stratę. Wczorajszej nocy dwaj sędziowie Sądu Najwyższego zostali zamordowani. Chcę przejrzeć te akta.
Studentka prawa znalazła dane kompromitujące polityków najwyższego szczebla. Informacje, które ktoś stara się ukryć.
Ciekawa lektura, co? Zapierasz mi dech w piersi.
Ona wiedziała wszystko. Ale wiedziała również, że może zginąć.
Porozmawiamy o raporcie? Ci, z którymi o nim rozmawiałam, nie żyją. Zaryzykuję.
Udało jej się znaleźć wspólnika. Kogoś, komu może zaufać. Mają bardzo mało czasu, by opublikować raport. Muszą zdążyć, nim mordercy odnajdą ich kryjówkę. Julia Roberts i Denzel Washington w filmie Raport Pelikana. W piątek o dwudziestej pięćdziesiąt w T V N.
Przebijam o dychę.
Eddie Murphy, Martin Lawrence.
Co to do cholery? Co to znaczy spuść?
Złodziej i hazardzista zostają wrobieni w morderstwo.
Dożywocie. Podskoczycie, będą konsekwencje.
Za kratami mają mnóstwo wrogów. Postanawiają zwiać.
Kucharz narysował mapę do Greenville. Dwóch brakuje. Ty rysowałeś? Narysowałem, bo nie poszedłbyś bez mapy. Uciekli.
Życie. W sobotę trzydziestego lipca w T V N.
Odkryj niesamowicie intensywny kolor. Nowa farba do włosów Brilliance firmy Schwarzkopf. Zawiera Brilliant Color System. Skoncentrowane pigmenty wnikają w strukturę włosa, nadając mu modny kolor. Tak lśniący i trwały jak brylanty. Nowość. Brilliance firmy Schwarzkopf.
Najlepsze rzeczy rodzą się z pasji. Autaj. Kolekcja Opoczno z aromatem kawy.
Cześć, kochanie.
Cześć.
Gdzie byłeś?
Biegałem.
Tomek, ale ta koszulka jest sucha i nawet nie pachnie.
Nowy dezodorant Stormfrost Gillette Series pomoże Ci zachować suchą skórę i świeżość przez cały dzień, bo zwalcza bakterie, zanim pojawi się pot i nieprzyjemny zapach. Dezodoranty Gillette Series. Najlepsze dla mężczyzny.
Cześć! Cześć! Jechałaś tak długo i wciąż wyglądasz tak świeżo. A te kolory! To nowe? Nie, wyprane w nowym Perwoll Color Magic.
Zwykłe środki do prania z czasem spierają kolory, ale Perwoll dba o kolory, by wyglądały jak nowe i nadaje twojemu praniu świeży zapach, który utrzymuje się przez długi czas.
Cieszę się, że przyjechałaś i przywiozłaś mi coś wyjątkowego.
Nowy Perwoll Color Magic. Kolory lśnią jak nowe, a świeżość pozostaje na długi czas.
Jakość firmy Henkel.
Nowa szauma przeciwłupieżowa Lemon. Teraz podwójnie skuteczna przeciw łupieżowi i przetłuszczającym się włosom.
Podwójnie skuteczna.
Nowa szauma przeciwłupieżowa Lemon firmy Schwarzkopf.
Skorzystaj z promocji. Załóż telefon domowy w sieci T P, a za plan T P darmowe wieczory i weekendy zapłacisz tylko złoty dwadzieścia dwa z V A T. Nawet przez trzy miesiące. Zadzwoń dziewięć trzy dziewięć trzy i przyłącz się.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Odkryj nowy dezodorant Fa Sport Active. Teraz aktywne składniki zapewniają dwudziestoczterogodzinną świeżość i wyjątkową skuteczność. Zawsze, gdy tego potrzebujesz. Jak się czujesz, kochanie?
Świeżo. Dzięki Fa.
Nowy dezodorant Fa Sport Active. Poczuj przyjemną świeżość Fa. Teraz wypróbuj Fa Cool Dive. Odświeża i chłodzi.
Chcesz znaleźć prawdziwe źródło orzeźwienia? Nie szukaj daleko. Lipton Ice Tea. Orzeźwia naturalnie.
Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. By zatrzeć ślady morderstwa, ktoś podpala dyskotekę.
Kula poharatała mózg.
Co było motywem zbrodni?
Kochałam go.
Miłość czy gangsterskie porachunki?
Nie lubiłeś go. Zadzierał nosa. Okłamałaś nas.
Czy po latach uda się znaleźć odpowiedź?
Wyrzekam się ciebie. To były ostatnie słowa, jakie powiedziałem do syna.
Dowody zbrodni. Jutro o dwudziestej pierwszej dwadzieścia w T V N. Stary cmentarz w Edynburgu. Tu od lat dzieją się rzeczy niezwykłe. Kilkadziesiąt osób zostało zaatakowanych przez tajemniczą siłę. Także w obecności telewizyjnych kamer doszło do dramatycznych zdarzeń.
Nie do wiary. Jutro o dwudziestej drugiej dwadzieścia w T V N. Dzięki zeznaniom Dagmary aresztowano groźnego bandytę.
Podbiegło dwóch w kominiarkach, no i mnie uderzyli, nie raz, drugi, tam już nie pamiętam ile razy.
Jego wspólnicy chcą od niej pięć tysięcy euro na wyciągnięcie przestępcy z więzienia. Dagmara prosi o pomoc Rutkowskiego.
Nie będę z tobą rozmawiał! Pytam się, czy mam cię wsadzić, czy nie?
Detektyw. Jutro o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt w T V N. W poniedziałek w T V N. O dwudziestej dziesięć Plotka. Studenci chcieli przeprowadzić eksperyment naukowy. Doprowadzili do tragedii. A o dwudziestej drugiej pięć kierunek Sopot. Dziesięcioro wykonawców walczy o występ na festiwalu. Tym razem prezentujemy Mandarynę. W poniedziałek w T V N. Plotka i kierunek Sopot.
Tylko nie wpakuj się w kłopoty.
Chciał odnaleźć siostrę.
Ładna.
Naraził się narkotykowej mafii.
Znasz ją? Co się dzieje? Kim jesteś? Trzymaj się z daleka.
Czy posłucha ostrzeżenia i zrezygnuje ze swoich planów? Huraganowy Smith. Zaraz po filmie Słodki listopad.
Gudowski.
Zapraszamy do Superkina.
Nasz kraj poniósł wielką stratę. Wczorajszej nocy dwaj sędziowie Sądu Najwyższego zostali zamordowani. Chcę przejrzeć te akta.
Studentka prawa znalazła dane kompromitujące polityków najwyższego szczebla. Informacje, które ktoś stara się ukryć.
Ciekawa lektura, co? Zapierasz mi dech w piersi.
Ona wiedziała wszystko. Ale wiedziała również, że może zginąć.
Porozmawiamy o raporcie? Ci, z którymi o nim rozmawiałam, nie żyją. Zaryzykuję.
Udało jej się znaleźć wspólnika. Kogoś, komu może zaufać. Mają bardzo mało czasu, by opublikować raport. Muszą zdążyć, nim mordercy odnajdą ich kryjówkę.
On jest taki.